Co za gra? Ja pierdzielę, kto to projektował? Kto to robił? Boże, jak to wygląda? Jak ja wyglądam? Co jest? Nie, nie róbcie mi tego, nie! <laughs> No co wy gadacie? Nie! Smoky every day. Tak naprawdę woda mnie healuje przecież. Healing wave, no przecież. Idź mi! La la la! Nie, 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 nie. Dwa hapsy! Dwa H P, jeden procent. Easy game. Tak się min-maksuje właśnie. Easy, easy game. Nie, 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 nie! Gdzie jest moje ciało? <laughs> Gdzie, gdzie jest moje ciało? Weź tu się, człowieku, oddaj. Czemu nie ma strzałki nawet na kompasie? Ty, co jest grane? Ej, nie ma mojego ciała. Serio go nie ma. Co ja mam zrobić? Ło, ale to jest kurde parkour. No do chuja! Jazda! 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 Ja, pa, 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 pa. Trzy strength, dwa intelekt, bierę. No nice legs, pewnie, że nice legs. Czemu ten pandemik? No ty jaja co robisz ze mnie. No co? Gościu, no. Ja wiem, że to ma intelekt, no ale come on, to ma trzy strength. Aha. Tak? Tak myślałeś, że to jest stamina? Aha, no i to ja rozumiem. Ta, i tak to, kiedy cały lód idzie w moje ręce, to ja potrafię taką sytuację zrozumieć. Gościu się nie spodziewał, że będzie strength na e, klow w nogach. To kolego, mało jeszcze widziałeś. Ta, do transmogu, no. Ty bez kitu. O Jezus, jakie te spodnie są straszne. Jakie te spodnie są okropne. Jezus, jak ja wyglądam. Co to ma być? Ej, ja nie chcę tych spodni. Okropne to jest. Jak to wygląda? Ja teraz tak do mnie to doszło, że shaman w sumie to jest taka trochę klasa, dla której wszystkie itemy są dobre. Szy- każdy item to jest shaman item. <laughs> Kurde, pięknie, nowy cloak. No tarcza, no i... Przecież, że do mnie idzie prosto, no. Eee, tu, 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 bo, bo, bo powinno. O to fa- no co wy kurwa. Jezus, hordziaki się teraz odpaliły. Jezus Maria, Jezus Maria, likwidują frakcję. Jezus, Zenek, szybko loguj się, płać abonament, się loguj na Warmoda, żeby szybko gankować aluchów, bo jeszcze nam to zabiorą. I na, znowu nogi. Ja pierdolę, no nie wierzę, no nie wierzę, dropnęły wreszcie nogi, których potrzebuję i one znowu wyglądają jak gacie. Jak to jest możliwe? Serio, jaka jest szansa na to? Ale ta gra mnie troluje. Ja będę całą wanilę latał w gaciach. Naprawdę. Ja, serio, ja z czymś takim się jeszcze nie spotkałem. A te gacie wyglądają jeszcze gorzej. Jeszcze mają to takie zakolanówki, kurde, czy nie wiem jak to nazwać. Boże, jak to wygląda? No jak ja wyglądam? Co jest? Sugerowanie, że w takich gaciach nie chodzisz. <laughs> A myślicie, że ja tutaj... No może tak. Może to dlatego... No, nie, to, no to właśnie dlatego ja ich nie chcę w klasiku. Właśnie dlatego, wiesz, ja, to jest gra fantasy. Chciałbym, żeby to było coś innego. Ja, wiesz, w takich gaciach to sobie na co dzień chodzę. A tutaj to chcę jakiś, wiesz, poczuć się, wiesz, chcę poczuć tę fantastykę. Dobra, ja chcę w dziurę wskoczyć. Nie, nie mogę. O, to jest!
<gasps> Elder Scrolla znaleźliśmy. Todd Howard did it again. To wszystko to było intro do Skyrima. What the fuck? Znaczy no. Co ten chłop w ogóle? Co? Spierda... Co? Co? Zostaw mnie! Aaaa! Zostaw mnie! No co za chłop? Co ja ci zrobiłem? Co ja ci zrobiłem? O, zabijcie śmie... Dobrze! Czy to jest Cruel Barb z Dead Minesów? Nie, chyba nie. Nie, chyba nie. A może? Nie, to może być Cruel Barb. No i ucieka. A reśniecie mnie? Ej, chłopaki, ej, chłopaki, czekajcie, bo... On... Come on, come on, reśnij mnie. Oh my god, jaki klasik! Jaki klasik teraz wjechał! Jaki klasik! Widzieliście to? Pomścili mnie i mnie jeszcze resnęli, żebym nie biegł. A, to jest to! Jeszcze mnie zhealuje, jeszcze mi buffa da. A, a, a możesz mi buffa dać? Czej, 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 czej. Staminkę. Stamina, please. Staminkę mi daj. Staminkę. Hej, hej! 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 Sta staminę! Co za śmieć. Ja pierdzielę, co ludzie w tym klasiku to coś niemiłe śmiecie. Ja pierdzielę. Smoky every day. No, okej. Ja nie chcę nic mówić, ale wszystko wskazuje na to, że ten klucz będzie w czasie. Nie, chyba nie, chyba. Chyba nie ma się co nastawiać. Dwie i pół minuty. A jeszcze nie, tu jest jeszcze roleplay, nie. <laughs> Nie, ten dialog nam spali klucz, nie. Tak, gadka szmatka nam pali klucz aktualnie, no kurde. No weźcie, już, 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 no już, już, już. Come on. No proszę ja was, no. O Jezus Maria, trzydzieści sekund, nie zrobimy tego. Myślałem, że tamto to ściana, ale mogę blinkować. No healer umarł i nie, no co ty? No co ty? Ta śmierć nam zabiła klucz właśnie. Jezus, come on! Nie, nie róbcie mi tego, nie! <laughs> No co wy gadacie, nie! Ja pierdolę, co? Naprawdę? Naprawdę? Ja pierdzielę, serio? Naprawdę? Co to było? No co? Ale to było przykre, kurde, to, to było jak nie zdać jakiegoś egzaminu jednym punktem. Jezus, ale mi się posrało teraz. Jezus Maria, jak to bije, co jest? Gdzie jest Helpota, Helpota, Helpota?
Jest! Easy, zaliczone. Dobra, mamy to. Co? W Darkshore? Ja pierdolę, co? W, w, w zonie obok mnie zespawnowało. Boże! Co za gra! Ja pierdzielę, kto to projektował? Kto to robił? Kto to, co ta, co za sadyści tę grę robili? Ja pierdolę, co jest? Jesteśmy chyba w open worldzie jakby wreszcie. Ja mogę z wami pogadać jakoś coś? Villager. Chyba nie mogę. Ja mogę ich rozklepać? Nie mogę niestety. Co się dzieje? Jezus Maria, co się dzieje? Jakieś bandyty. Aha, ja uratuję teraz Famous Priest. Patrz, jeb, jeb, jeb! O bogowie, walka następna już. Jazda! <laughs> Jazda! Pościgi, strzelaniny, wybuchy, let's go! <laughs> Nitro, gościu. <laughs> What the fuck? Co jest? Co jest? Jaki mal... Michael Bay w ogóle? Jakie... Ale się tego nie spodziewałem. <laughs> Oh shit. Okej, dobra. A mogę go zepchnąć? Cholera, nie mogę. To, że coś się preferencyjnie woli od czegoś innego, nie zwalnia z takiej intelektualnej odpowiedzialności za niepierdolenie głupot. Tak to powiem. Boże, jaka to głęboka myśl wyszła. Ale to głęboka myśl wyszła. Muszę ją zapamiętać, to gdzieś zapisać. Jak ja to powiedziałem? <laughs> O Jezus Maria, to jest szesnasty level. Bije czerwony... O kurde, czy ja se z nią dam radę? Trochę przy... Oj, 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 oj. Tu trzeba trzysta I Q gameplay zastosować. Oj, chyba potkę trzeba będzie... Co? What the fuck? Dlaczego ta żyrafa mnie biła? Dlaczego ta żyrafa mnie kopnęła tam? Niech mi ktoś powie. Skąd? Co ja jej zrobiłem? Totem ją spowolnił. O Jezus Maria, slow totem puluje moby, które nie są w kombacie ze mną? Okej, przepraszam, ale muszę powiedzieć to na głos. Szamańskie totemy są nie do... To się powinnaś nie być po prostu obok kogoś.
O ma... Nie, nie, ja tu nie lubię.
<laughs> Nie, ja to nie lubię. Znaczy, no to po prostu musisz nie stać w tym czerwonym, jakby one zanim się...
No, jasne.
Tak pamiętasz, o co tu chodzi, nie?
Tak, ja pamiętam, o co chodzi, ale ja lubię.
O, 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 teraz do bańki. Teraz do bańki.
Jakie... Ua.
O, udało nam się.
Już koniec?
No już koniec, udało nam się. Dobra, ile shoulderki, mój drogi panie, kosztują? Lederowe. Najtańsze jakie macie. Najtańsze takie. O, żeż ja pi-, no nie. Co? Aż muszę jeszcze raz luknąć. Shoulder. Ktoś wystawił za piętnaście do buyoutu.
Jebać, kupuję, kupuję, kupiłem. Bezwartościowe shouldery za piętnaście silvera za dobrą jedną trzecią mojego majątku. Ale mam, mam, kupiłem. Absolutnie niczego nie żałuję. Moja postać wygląda teraz tak kozacko, że w życiu moja żadna postać w WoWie nie wygląda tak kozacko jak ta teraz. Podobnie już w, w ramach społeczności kolkarowskiej ten gość, którego będziemy teraz zabijać, pan Barack Kodobane, jest autorem plemiennego programu zdrowotnego Kodocare. Nie wiem, czy słyszeliście. Jestem gotowy. Jestem gotowy na bossa. Już niedługo powinien się ukazać naszym oczom. Zaraz wyjdzie taka bestia, bo wy wiecie, że on się nazywa Mutantus. Ale część z was może nie wiedzieć, jak okropnie przerażający model Blizzard dał Mutantusowi. No, nazwał go Mutantus, więc to jest w sumie zrozumiałe, że on będzie miał jakiś przerażający, taki epicki, taki naprawdę model. Jeżeli nie wiecie, jak on wygląda, to się przygotujcie. Zaraz nadejdzie. Zaraz będzie. Czuć trzęsienie ziemi. Czuję to pod skórą. On już idzie, on się zbudził. Potwór. Gdzie jest? Może wyjść z każdej strony. Ale powinien wyjść z wody. Gdzie jest? Gdzie jest? Jest! <gasps> Oh my god. O nie, nie, on mnie zone-shot. Jezus Maria, już myślałem, że mnie znowu zone-shotuje boss. Bestia po prostu tysiącleci. Wielki murlok. <laughs> To jest właśnie to, co, na co wpadł Blizzard w tej całej historii. Weźmy jakiś model jakiegoś przerażającego stwora, który jest po prostu bossem odpowiadającym za całe zło w krainie. Mhm. Murlok. <laughs> To jest to, to jest właśnie to.